Hejo, z tej strony Pistacja i witajcie na kolejnym materiale na moim kanale. I słuchajcie, dzisiaj przygotowałam dla was coś nietypowego, ponieważ wymyśliłam taki pomysł, że będziemy robić outfit. Ja wiem, to jeszcze brzmi typowo, ale słuchajcie tego. Wszystkie decyzje dotyczące outfitu będzie podejmować sztuczna inteligencja, a dokładnie ChatGPT. Nie wiem, czy ktoś już wpadł na taki pomysł i zrobił taki materiał. Szukałam, nic nie mogłam znaleźć, ale jeśli wy znacie jakiś materiał jakiegoś twórcę, to dajcie mi znać, najwyżej oznaczę go w opisie. Także teraz już bez przedłużania lecimy do materiału. Słuchajcie, jestem już w swojej stajni, za chwilę będziemy robić outfit, tylko zadamy kilka pytań czatu G P T. Wybierz generację konia w S S O, kolor oraz rasę. Trochę myśli, zastanawia się. Zobaczymy, co z tego będzie.
Jasne, oto mój pełny wybór dla ciebie w Star Stable. Rasa Lusitano, generacja trzecia, kolor, kolor kremowy, jasna, prawie perłowa maść z niebieskimi oczami. Ten koń wygląda mega elegancko i bajkowo. Lusitano ma piękne, płynne animacje, świetnie sprawdza się w pokazach i R P G, a kremowy kolor dodaje mu magii. Pasuje też idealnie do złotych, beżowych albo pastelowych dodatków. Chcesz, żebym dobrał do niego sprzęt i strój?
Nie, daj mi tylko jeden kolor tego stroju. No, ciekawe, jaki wybierze, jestem ciekawa, naprawdę.
W takim razie wybieram złoty. Z kremowym Lusitano wygląda po prostu zjawiskowo, jak koń królewskiej elfki.
Dobra, dzięki. No to robimy to, co nam wybrał. Słuchajcie, jeśli chodzi o konia, to mam dwa luzytany, które odpowiadają opisowi z czatu G P T, ale wydaje mi się, że ten pasuje bardziej. Co prawda on mówił coś o niebieskich oczach. Żaden z nich nie ma niebieskich oczu. Ja nie mogę znaleźć takiego luzytana biało-kremowego z niebieskimi oczami, także chyba się po prostu pomylił, ale myślę, że weźmiemy już tego konika, na którym jeżdżę, bo on bardziej dla, dla mnie pasuje do opisu. Słuchajcie, jesteśmy już w mojej szafie, więc trzeba zrobić ten outfit. Myślę, że to będzie trochę ciężkie, bo ja nie mam dużo jakby złotych rzeczy, ale spróbujemy tutaj. E, kurczę, złote siodło, złote siodło. Widzicie jakieś złote siodło, bo ja widzę takie brązowe. O, to jest złoto. Tutaj jest dużo złota, to jest dobre. Torby, torby mogę nie mieć, niby tu mam tą złotą. Dobra, weźmiemy na razie tą torbę. Ja przepraszam, że tak układam od razu, ale ja lubię. A, to jest jeszcze taka złota. Ej! Trochę tego złota jednak mam. Chyba tą weźmiemy, bo ona wygląda, jakby pasowała. I złote ogłowie. Kurczę. Może, jak się nazywa to siodło? Okej.
Jest, mam też takie ogłowie. Także mamy bardzo dużo złota, o dziwo, naprawdę. Już widzę, że to jest strasznie złote. Ale nie, czekajcie, bo ja robię to całe na podstawie tej, tej, tego zestawu. Nie, no to tak nie możemy robić. Musimy jakiś inny złote coś znaleźć. O, to wygląda fajnie. To ma właśnie jakiś złoty akcent. Jest coś jakieś złoto. To, to nie jest złoto. To, to jest takie miedziane złoto. O, to jest złoty z granatem. Patrzcie, weźmiemy to. Ten złoty granat jest fajny. Yy, owijki. Czy mam jakieś złote owijki? Mogę nie mieć. Jest taka szansa. A, no. To sobie poowijkowałam. Yy, dobra. To jest złote. O, i to pasuje do czepraka. Ej, elegancko. Dobra, teraz postać. Złoto. Złoto. A czekajcie, bo ChatGPT mówił coś o jakimś elfie. I ja mam uszy elfa, także spełnimy jego tutaj pomysł. Y, czy ja mam jakieś zło... Mam. Mam, dobra. Mam. Jest. Y, teraz jakiś duszek. To ma złota trochę. No i to pasuje do tego mm, czapraka. Fajnie. O kurczę, z spodniami może być problem naprawdę. Tu może być straszny problem. To jest złote, ale ja robię ciągle ten, to jest do zestawu, a ja tak nie chcę aż tak. Nie, nie, nie. Innego szukamy jakiegoś. Czekajcie, na pewno coś jest, zawsze coś jest. Yy... Kurczę, o! To ma takie, no, to jest super. Czekajcie, na głowę coś. Pamiętasz, że to miała być jakaś królewska elfka? No to myślę, że korona musi być. Ja wiem, że to jest do outfitu, do tej bluzeczki, ale no on coś mówił o królewskim outficie. Ojejku, i teraz królewskie buty. O, to nie ma złotego? No ale to taki słaby ten złoty. O, tu jest mocny złoty. Ten złoty jest fajny. No, no i patrzcie, ładny outfit nam się zrobił. W sensie te owijki takie trochę nie podobają się. Nie ma innych, kurczę. Na pewno nie mam. Bo, mm, te mi nie do końca tak szczerze pasują, ale chyba naprawdę nie mam nic lepszego, bo tego nie założę. A chociaż i tak by to aż tak chyba nie pasowało, no ale chciałam to nałożyć. O. No dobra, chyba nie mamy jakby innego wyboru, bo no co? No trudno, czekajcie, yy, teraz yy, dekoracje.
Złot... O! Nie wiedziałam, że nawet takie mam. Ale jest coś bardziej z granatem? Bo ja bym chciała granat, a tu jest... To jest żółty, nie złoty. Dobra, weźmiemy te kotar... Mm. kokardeczki. <laughs> Nie umiem mówić. One chyba pasują do tych owijek. Teraz zwierzak. Czy ja mam jakiegoś złotego zwierzaka? Raczej nie. W sensie, można powiedzieć, że ten kozioł jest złoty, ale... Ale nie, no... Ajajaj. Nie mam, a jakiś zwierzak, który wygląda królewsko. Nie mam jakiegoś kota w koronie albo coś? Chyba nie mam. Czekajcie, królewski. No to z gry o tron kojarzą mi się smoki. No to jest jakiś smok z akcentami złota? Chyba nie. To weźmiemy tego białego smoka. No, to jest nasza królewska elfka. Co o niej myślicie? Słuchajcie, myślę, że fajnie. Podoba mi się ten outfitik. Zaraz tam przyjrzymy się bardziej temu outfitowi, jak wyjdziemy z tej szafy. Teraz pokażę Wam z bliska bardziej ten outfit. Zrobię tutaj może tryb zdjęć, żeby było lepiej się przyjrzeć. Tak wygląda, słuchajcie, outfit y, dla postaci. Taki jest tutaj. W miarę fajnie wyszedł, jestem zadowolona. Teraz pokażę Wam konika, tylko konika chciałabym obrócić. Trochę niefortunnie mi to idzie, bo tutaj jest torba, a tutaj też jest nasz smok. No, przeszkadza mi głównie owijki i kokardki, bo nie są tak, wiecie, idealnie dopasowane, a ja lubię. Ten smok jest mega słodki. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tym outficie, czy Wam się podoba, czy byście coś może zmienili, jakieś może tutaj, nie wiem, inne dodatki, inny czaprak, cokolwiek. Dajcie naprawdę znać, jestem ciekawa waszej opinii. No i chyba tyle z tego oglądania, przechodzimy dalej. Ode mnie dzisiaj to na tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Dajcie mi znać w komentarzu, czy chcecie więcej odcinków tego typu. I zostawcie też może w komentarzu opinię na temat mojego outfitu. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za obejrzenie i życzę Wam miłego dnia i miłego oczywiście grania w S S O. Do usłyszenia w następnym materiale.